Zajrzyjmy razem do najnowszego numeru Nieznanego Świata. Na omówienie najciekawszych publikacji zapraszają Marek Żelkowski i Piotr Cielebiaś.
Dzień dobry wieczór Państwu. Minął kolejny miesiąc. No i pomimo, że mamy grudzień 2025 roku, zaczynamy omawianie numeru styczniowego Nieznanego Świata. A skoro tak, no to bardzo serdecznie witam Piotra Cielebiasia. Dzień dobry wieczór, Piotrze.
Również witam i ciebie, i wszystkich czytelników. Rzeczywiście miesiąc kolejny minął, jak z bicza strzelił. Na świecie jeszcze 2025, a w nieznanym świecie już 26. Ukazał się bowiem numer noworoczny, jak to się mówi, pod choinkę ku radości czytelników. Wy też możecie nam sprawić radość, decydując się na prenumeratę w roku 2026. Możecie się dowiedzieć o niej więcej w linku podanym pod spodem. Pamiętajcie również, że Nieznany Świat można znaleźć w salonach prasowych, na stanowiskach z gazetami w supermarketach i małych, i dużych. Mamy także wersję elektroniczną dla tych, którzy wolą czytać na ekranie. Wszystkie odpowiednie linki macie pod spodem.
Proszę Państwa, zaczynamy zatem przeglądać styczniowy numer Nieznanego Świata. Przeglądam, przeglądam i trafiam na tytuł, który natychmiast mnie ekscytuje, bo dotyczy czasu. Oblicza czasu.
Czytelnikom Nieznanego Świata nie trzeba tłumaczyć, ponieważ często podejmujemy temat na przykład chińskiego horoskopu czy kalendarza Majów, że różne kręgi kulturowe na świecie w różnym czasie obchodzą Nowy Rok. Dla nas 1 stycznia jest czymś oczywistym, natomiast nie jest oczywistym na przykład dla Persów czy rzeczonych Chińczyków. Nawet jak się przyjrzymy starożytnej Grecji, to zobaczymy, jak tam kompleksowo podchodzono do tematu pod tytułem Nowy Rok. Dodajmy do tego wszystkie reformy kalendarza, różne metody liczenia czasu i zauważymy, że w ramy czasu, który nas tak bardzo goni, trochę sami siebie wkładamy, wtłaczamy. A przecież, Marku, nie brak i takich, którzy mówią, że jako taki czas w ogóle nie istnieje i o tym wszystkim przypomina nam doktor Joanna Bohaczek-Trąbska w tym artykule, o którym wspominasz. Zatem pamiętajcie o tych obliczach czasu, szczególnie o 23:59 w najbliższego Sylwestra. No tak, ale czas czasem, Marku, a w numerze styczniowym również bardzo ciekawy reportaż twojego autorstwa zatytułowany Wędrujący kamień. I ja powiem trzy słowa, a ty powiesz więcej.
Chodzi o tak zwany kamień z Kontrewersu, niewielkiej wsi koło Mniowa w Górach Świętokrzyskich. To tam w drugiej połowie lat 80., w sumie to w okolicach Kontrewersu, odnaleziono kamień z zagadkowymi wizerunkami i pojawiły się, drodzy Państwo, kosmiczne teorie, różne teorie, nie z tej ziemi, od takich, że on przedstawia diabła albo jakieś bóstwo pogańskie, po taką, że mamy do czynienia z jedynym, a może jednym z niewielu w naszym kraju zabytków związanych z bogami z kosmosu. Jest tam nawet wątek indyjski. Marku, czego się dowiedziałeś o tym niesamowitym kamieniu?
Przyznam się, że kiedy jechałem w okolice, czyli właśnie w okolice Mniowa, w okolice Kontrewersu, w okolice Kielc i do samych Kielc, to był koniec sierpnia, to był niezwykły dzień, bo miałem takie poczucie, że rzeczywiście dotykam tajemnicy. Ja oczywiście w tym reportażu staram się przedstawić różne aspekty tego problemu, no, bo się okazuje, że kamień, nawet tak zabytkowy i określany mianem najciekawszego, albo przynajmniej jednego z najciekawszych znalezisk archeologicznych w Polsce, taki kamień może być również problemem. No, o szczegółach to przeczytacie Państwo w reportażu, a jeśli się to Państwo w głowie nie mieści, to macie podobnie jak ja. Mnie się też nie mieściło w głowie, że zabytek tej klasy, tego znaczenia może być problemem. Okazuje się, że może, ale poza takimi, nazwijmy, obyczajowymi sprawami związanymi z kamieniem, no to jest tam szereg różnych hipotez. Piotr o nich wspomniał i te hipotezy niejako przez cały czas wokół kamienia krążą. Ja przedstawiam w reportażu zarówno punkt widzenia naukowców, ludzi zajmujących się geologią i archeologią. No to jest już tylko to, bez żadnych dodatków kosmicznych, jest arcyciekawe. Kiedy dołączam jeszcze pewne relacje znanych Państwu świetnie badaczy zjawisk niezwykłych, to się robi bardzo ciekawe, ale kiedy znalazłem się we wsi Kontrewers, no to mówiąc szczerze, żuchwa mi opadła, kiedy usłyszałem o pewnych rzeczach, a wcześniej oczywiście byłem jeszcze w Mniowie wspomnianym, to jest siedziba gminy, bo przez długi, długi czas w szklanej piramidzie przed urzędem gminy ów kamień był eksponowany, można go sobie było obejrzeć. No ale teraz już go nie ma.
Od roku ponad tego kamienia nie ma w Mniowie. Mniów notabene to jest miejscowość znana właśnie z dwóch rzeczy. Była znana z tego kamienia, no i z tego, że urodził się tam Marian Paździoch, a konkretnie aktor, który odtwarzał w serialu Świat według Kiepskich Mariana Paździocha, czyli pan Kotys. Jest tam oczywiście upamiętniony, jest tablica i tak dalej. To jest wątek poboczny. Natomiast wiecie Państwo, wspomniałem o tym, że no już nie można zobaczyć tego kamienia. Już nawet piramida pusta nie została. Już teraz jest placyk pokryty kostką brukową. Widać miejsce, gdzie piramida się znajdowała, bo kostka ma inny kolor. Ale Piotr wspomniał również o Indianach. No tak, bo z jednej strony te wizerunki pokazane na kamieniu, które właśnie ich datowanie jest przeróżne. Mówiono o tym, że to są wizerunki średniowieczne, a później przesunięto to głęboko, głęboko w przeszłość i tam są spory, ile tysięcy lat wstecz należałoby się cofnąć, żeby dojść do tego, kto te wizerunki stworzył. No ale przy okazji wyszło, że te wizerunki są podobne do tych, które można znaleźć w Ameryce Północnej, tak zwanych kokopeli. Dzięki mieszkańcowi Kontrewersu, człowiekowi z pasją, który, jakby to Państwu powiedzieć, prowadzi tam agroturystykę, a jednocześnie jest fascynatem kamienia, dowiedziałem się jeszcze, że bardzo podobne wizerunki znaleziono na Półwyspie Apenińskim. I tak dalej, i tak dalej. Reportaż jest dosyć długi. Myślę, że wciągnie Państwa. Taką mam przynajmniej nadzieję. Robiłem, co mogłem. Sprawa wieloaspektowa i myślę, że to jest dobra lektura, na przykład na czas świąteczny.
Ja dodam tylko, że w to lato przejeżdżaliśmy z Adą Edelman przez Mniów właśnie, zatrzymaliśmy się w poszukiwaniu tego tajemniczego kamienia koło urzędu gminy i nie było go, była odbarwiona kostka, ale kamienia ani widu, ani słychu, został przeniesiony do muzeum. Natomiast można tam o nim przeczytać na tablicy, która jest gdzieś obok, to pamiętam.
Ale ja byłem w Kielcach, byłem w muzeum przy Państwowym Instytucie Geologicznym. Tam ten kamień jest do zobaczenia. Tam go macie Państwo na wyciągnięcie ręki. Zresztą bardzo kompetentna i fachowa obsługa muzeum. Właściwie wahałem się, kiedy miałem powiedzieć obsługa, bo informacji na temat kamienia udzielała mi pani profesor, więc ważmy słowa tak naprawdę. Dowiedziałem się rzeczy naprawdę arcyciekawych. To było dla mnie przeżycie. Wiecie Państwo, ja w jakiś sposób jako człowiek, który reportaże dla różnych czasopism pisze od No, parę lat już piszę te reportaże i ja rzadko się daję wciągnąć i coś mnie tak ekscytuje naprawdę mocno. A tutaj naprawdę ta opowieść pani profesor no po prostu sprawiła, że gdzieś tam naprawdę poczułem, że dotykam jakiejś tajemnicy. Piotrze, Piotrze, tak sobie przeglądam dalej nasz numer styczniowy i widzę tytuł, który no, jest ci bliski. UFO i parapsychologia, UFO parapsychiczne.
Dokładnie tak. Jest to wywiad, który przeprowadził Damian Trela z Joshuą Kachinem, amerykańskim pisarzem, ufologiem i paranormalistą, takie ciekawe słowo. Kachin ma bardzo oryginalne podejście do tematu. Akcentuje rolę takich aspektów kwestii jak wierzenia, folklor, jeżeli idzie o bliskie spotkania z UFO. No bo z jakichś przyczyn, i to już zauważył chociażby dr Jacques Vallée, spotkania z rzekomymi kosmitami powielają pewne schematy, które są obecne chociażby w opowieściach ludowych. Dotyczy to nie tylko uprowadzeń czy wizyt w jakichś tam cudownych krainach, ale nawet takich dość błahych spraw, jak chociażby częstowanie człowieka jedzeniem przez jakieś istoty magiczne. No, miało to miejsce w Emilcinie również, przecież pamiętamy. To się powtarza w bardzo wielu legendach. No i Kachin dostrzega te takie drobne wątki, interpretuje to przez pryzmat psychiczno-parapsychiczny. Widzi w tego rodzaju manifestacjach rodzaj przedstawienia, które rozgrywa się przed świadkiem. On jest autorem wielu, wielu książek. Niestety nie są tłumaczone na język polski, natomiast w tym wywiadzie z Damianem on udziela takiego streszczenia swoich poglądów. Także bardzo gorąco polecam. Natomiast ja odbijam teraz, Marku, piłeczkę i w numerze styczniowym mamy pierwszy odcinek serii na temat przewodników duchowych, którego autorem jest Piotr Witold Lech. Postać chyba już znana, a jeżeli chodzi o kręgi paranormalno-ufologiczne, pierwszy odcinek poświęcony jest Krysznie, Bogu o skórze w kolorze chmury burzowej, tak się go niekiedy nazywa, ale Piotr nazywa go nauczycielem duchowym. Dlaczego?
No tak, bo tak jak Państwu zapowiadaliśmy w ostatnim odcinku, rozpoczynamy ten cykl o przewodnikach duchowych. Piotr Witold Lech przyjął taki klucz do tych przewodników, że co drugi odcinek będzie prezentował jakiegoś mistrza duchowego, przewodnika duchowego z odległych czasów, na zmianę z przewodnikami bliższymi nam czasowo. No to już Państwo sprawdzicie w numerze lutowym. A teraz do Kryszny. No właśnie, ponieważ w hinduizmie Krishna jest najwyższą istotą, najwyższym Bogiem. Te opowieści związane z Kryszną no, mają wymiar filozoficzny i teologiczny. I tu już natrafiamy na ślad tego, dlaczego Piotr Witold Lech zaczyna od Kryszny. Bo warto sobie uświadomić, że kiedy mówimy o przewodnikach duchowych, to kiedy mówimy o tych nieodległych nam, no to sprawa wydaje się prosta. Jest człowiek, którego słuchają rzesze ludzi, miliony i no to jest wtedy proste. No ale uświadommy sobie, że przecież Kryszna to jest Bóg, a jednocześnie ktoś, kto mówił całym rzeszom ludzi przez wieki, jak żyć, jak postępować. Tym bardziej, że hinduizm ma to do siebie, że tamte wcielenia różnego rodzaju, inkarnacje, no, się pojawiają i Kryszna nie był tak daleko od ludzi, jakby to się mogło wydawać. Jak często myślimy o bogach, to jest jakiś taki świat, który jest odległy od nas. Tymczasem Kryszna, no, nawet same opisy Kryszny mają to do siebie, że różnią się między sobą i to jest, myślę, dosyć ważne. Tak jak powiedziałeś, chmura burzowa, no bo w sanskrycie Kryszna to jest czarny lub ciemny. To właśnie odnosi się do koloru jego skóry. Myślę, że ten pierwszy odcinek jest dobrym wprowadzeniem do cyklu, bo z jednej strony odwołuje się po części do mitologii, do odległej religii i pokazuje, że ten przeskok pomiędzy czymś boskim a czymś ludzkim wcale nie musi być takim krokiem milowym, w sensie, że odległym, że czasami te światy zbliżają się do siebie, są bardzo blisko i okazuje się, że czasami naszym przewodnikiem duchowym może być ktoś, no to nie to słowo, ale z panteonu bóstw hinduistycznych. Bardzo ciekawy odcinek, a ten, który pojawi się w następnym miesiącu, zaręczam Państwu, że będzie równie ciekawy, chociaż już odwołujący się do czegoś, co jest niejako na wyciągnięcie ręki, bo wszystko sobie można wyszukać w internecie chociażby. Okazuje się, że nie wszystko, bo czasami rzecz w tym, żeby odpowiednio zrozumieć przekaz i myślę, że Piotr Witold Lech, który jest niekłamanym specjalistą od tych klimatów, znakomicie pewne rzeczy tłumaczy. Dlaczego znakomicie? Dlatego, że on je rozumie. Nie mnie zresztą oceniać, ale rozumie to, dlatego że poświęcił temu sporo czasu. To jest człowiek, który ze słuchawkami na uszach słucha audiobooków właśnie pism mędrców duchowych z różnych czasów. I wierzcie mi Państwo, wchodzenie w dyskusję z Piotrem Witoldem Lechem jest zawsze przygodą. I to przygodą intelektualną na najwyższym poziomie, To nie chodzi o to, że trzeba się pilnować, bo to też oczywiście, żeby nie gadać głupot przy nim, bo się człowiek kompromituje, ale chodzi też o to, że z prostej rozmowy nagle otrzymujecie Państwo pewną głębię, pewien wykład tego, o czym wcześniej nie myśleliście, tego, co jest fascynujące. I nagle się otwiera cały nowy świat. To jest dobry tekst, naprawdę dobry i sprzyjający rozmyślaniom.
A w numerze styczniowym jeszcze wiele innych interesujących tekstów. Piszemy na przykład o nowych ustaleniach w sprawie badań nad zjawiskami pamięci z poprzednich wcieleń u dzieci. Piszemy o nowych odkryciach dotyczących piramid w Gizie. Kontynuujemy wątek pomorskich masonów, a także zmiany na Ziemi, które może wywołać Słońce. W numerze noworocznym także stały i wyczekiwany przez wielu element, czyli prognoza astrologiczna dla Polski i świata na 2026, autorstwa oczywiście doktora Piotrowskiego. W tym roku ona nosi tytuł Co zaoferuje nam Merkury. Przypominam o możliwości zakupu prenumeraty Nieznanego Świata na 2026 rok. Przypominam również o wersji elektronicznej, numer bieżący, jak i numery archiwalne, także te sprzed lat, można nabyć na naszej stronie www.nieznany.pl.
Najciekawsze publikacje z najnowszego numeru Nieznanego Świata omówili dla Państwa Marek Żelkowski i Piotr Cielebiaś. Wydanie papierowe naszego czasopisma dostępne jest w punktach prasowych na terenie całej Polski. Oferujemy również sprzedaż wysyłkową oraz prenumeratę poprzez nasz sklep internetowy www.nieznany.pl. Wydanie elektroniczne naszego czasopisma dostępne jest na platformie nexto.pl.